Przyjechali kupcy, którzy chcą kupić taki sam kombajn. Mają nazbierane w skarbonce dwa i pół miliona i nie mają co z tym zrobić. Przyjechali porozmawiać, jak ta maszyna kosi i się sprawuje. Ładny widoczek, piękne chmurki, ale kosi ładnie, niziutko, ściernisko równiutkie, fajne, na długość palca przy dziewięciu metrach. Także ładnie. No i kończymy robotę. Pół do pierwszej. Wykoszone na dwa kombajny dwadzieścia hektarów. Jeszcze zostało tylko trzy żyta i można dożynki robić. Nie było czasu, żeby coś nagrać. Na dwa New Hollandy zasuwali. Jak w grze o plon, nie było czasu nic zrobić.